<śmienicza> Jebany kurwa i mój pas do chuja Do dupy pas Do dupy pas? Kierowca mówi do dupy pas? Panie kierowco, co, co się stało? <śmienicza> Co się stało? Pokażcie. Nie może gulina. Co się stało? Komentarz. Eee, kurwa. Linę teraz podejście. A! Tu. Tak. Ach, teraz. Teraz to jak. To bo pierdolisz Pokażemy to.

Dzieci, dawaj, dawaj, dawaj. Daj, mówię, że, że nie. No to tak, tak, tak. Jak? No już prawie, prawie. Tam hak zaraz się wyten. Czekaj, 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 czekaj chwilę. Poprawcie ten. Niech pan to niech pan ja, nie położy, to ma wodę dwa miejsca, żeby nie... ją położyć. Niech pan ją położy i to będzie. Ma wody tamto, dodać. No, podrzucę Podrzuca wam w tym. w no, kolanej, no. ja coleję po prostu i tak. Naty... On jeszcze nie był u was? Podrzucam? I tak, proszę państwa, BMW 7. Kurwa wywał widlaka. OGIEŃ, ogień, ogień! Ojebany, ale daje! Chyba kurwa! Z jakiego Bema? Z jego. Z jego? O, żeż kurwa! Ja w tej książce zakazałam mu, kurwa, dotykanie się do bałwy. Ja pierdolę! To jest kurwa auta! I wszyscy widzieli. Masz ten film? Prześlij mi, kurwa, memesy. Hej! Walimy na YouTube'a, kurwa! No. Nagrałeś to? No.